Siemaneczko, siemaneczko, MotoRozwad T V. Yy, mamy teraz właśnie taką C F Moto pięćset dwadzieścia, yy, czarno-czerwoną. No dosyć ładny egzemplarz, niezniszczony. Była wcześniej bardzo zakurzona, ale umyliśmy tutaj klientowi do odbioru. Yy, zrobiliśmy pełny serwis w niej, yy, przetestowaliśmy. No i jest do oddania. Kufer szadzik taki plastikowy. No co tu można było powiedzieć o niej? No tam w poprzednich filmikach macie e, pokazane, mm, co było robione, że jeden filtr był w ogóle wywalony, to wszystko jest tam szczegółowo opisane. Tutaj mamy takiego U T V-a, e, też C F Moto. No też robimy taki serwis, no i przegląd, tam kilka rzeczy jest niesprawnych. E, no i naprawiamy. Można powiedzieć, że taka naprawa połączona z serwisem tego pojazdu. Wkrótce będziemy składali tego Polarisa Phoenixa, tego quada. A no i R S K tutaj, tak jak w poprzednich filmikach mierzyliśmy tam i rozważaliśmy, co to jest kompresjo ratio w serwisówkach i jak obliczać ciśnienie sprężania. No i podczas tego filmu powiedziałem, że najprawdopodobniej coś jest z korbą, no i okazało się, że, że to prawda. A tutaj chyba nawet stara korba leży. To może tak przy okazji na marginesie pokażę, jak ona wygląda. W sumie no to to jest wszystko w kawałkach. No, no tak wygląda mniej więcej. Testuję sobie oświetlenie przy okazji, bo kupiłem sobie takie oświetlenie na kamerkę dodatkowo, żeby było lepiej nagrywać. Ciekawe, jak to będzie się spisywało. No tak ten korbowód wygląda. No tak jak widzicie, zmielony masakrycznie. Co to była za korba? Oryginalna jeszcze korba. R S K jest z dwa tysiące chyba pierwszego roku jakoś.
Drugiego.
dwa tysiące drugi rok, tu Kacper mi podpowiada. Dodatkowo zamontujemy tam zawór, bo w ogóle zawór jest niesprawny, wydechowy, był niesprawny wcześniej, także na...
Możesz powiedzieć, że montujemy
Na pewno, no właśnie mam mu powiedzieć, montujemy zawór Italkita, taki w sumie automatyczny można go nazwać, dlatego że nie ma obsługi linkami. No tutaj w większości tych pojazdów czasami się zastanawiacie, dlaczego ten motocykl nie jedzie tak jak powinien. No i często tak bywa, że tam z tym zaworem wydechowym tam jest taki silniczek elektryczny i dwie linki, które to ciągną. No często to jest rozgrzebane, albo w ogóle odłączone, albo zawór jest zablokowany, no tam różne takie historie. No i w takim dwusuwie sto dwadzieścia pięć na pewno ta moc nie będzie rozwijana odpowiednio, tak? Tam mamy w oddali takiego kłada Kymco, wygląda nieciekawie, ale w sumie te kłady Kymco, powiem wam, że nawet dobrze się trzymają, jak na to co one, jak są traktowane. No i tam mamy też taki jeden mały problemik do rozstrzygnięcia. No i co? No to chyba tyle na taki mały wjazd na serwis. Przyszły nam tam nowe maszyny wulkanizacyjne, także kółka będziemy robić yy, do kładów, no i samochodówkę możliwe, że też, ale to w dalszej przyszłości. Mm. No i tyle. Trzymajcie się, miłego dnia życzę lub też wieczoru. Teraz właśnie dałem oświetlenie na większe. Teraz jest max niby. Ciekawe, no czy to w ogóle coś, coś wnosi do sprawy. Zobaczymy, jak te filmy będą na- się nagrywały. Pozdro. Trzymajcie się.